Uczymy się czytać, bo nie jesteśmy debilami, jak większość ludzi na YouTubie. Dzisiaj chciałbym wam pokazać coś takiego, książkę, która nazywa się... A, już wam mówię, oczywiście nie przygotowałem sobie tego, Nemezis. Mam nadzieję, że wiecie, co ten termin znaczy. Jak nie, ciocia Wikipedia was nie będzie bolała. To po pierwsze. Książka Nemezis została napisana w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym? Chyba tak, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku przez Isaaca Asimowa. Mam nadzieję, że chociaż minimalna część z was zna to nazwisko. Naprawdę, minimalna. A kapeńka większa słyszała kiedykolwiek termin prawa Asimowa. Prawa Asimowa dotyczą etyki robotów. Dzisiaj są już kompletnie nieaktualne, aczkolwiek były pierwsze w swoim rodzaju i one wytyczyły trend. Później były prawa tego, prawa tamtego, prawa sramtego, nieważne. Polecam wam książkę Asimowa Nemezis. Opowiada o Ziemi z przyszłości, to jest, nie wiem, dwieście lat, dwieście pięćdziesiąt, kilka razy drzwi, coś koło tego. Mamy Ziemię, na której żyje około dwóch miliardów ludzi. Dwóch albo ośmiu, zależy czy mi się myli z inną książką. Załóżmy, że osiem miliardów ludzi. Przy czym istnieją tak zwane osiedla. Osiedla są to stacje kosmiczne porozbijane po całym Układzie Słonecznym. One są po dwa tysiące do dziesięciu tysięcy mieszkańców, po prostu są drobne. Osiedla są odcięte od Ziemi. Ziemię uważają za coś gorszego, Ziemię za zgniłe, wiecie, zgniły zachód, ten Pegas, no coś w tym, w tym rodzaju go uważają. Przy czym osiedla są bardzo... Z jednej strony różnią się od, od siebie, z drugiej strony są identyczne, bo mamy osiedle, powiedzmy, Meksykanów. I bardzo ciężko komukolwiek, kto nie jest Meksykanem, tam trafić. Mamy osiedla czarnych, osiedla białych, osiedla Europejczyków, osiedla Afrykanów i tak dalej, i tak dalej. Jedno osiedle nagle wynalazło sobie nowy napęd i spierdoliło. Po prostu spierdoliło. A co jest dalej, to dowiecie się. Naprawdę polecam wam. Ja wiem, że to jest YouTube, że dziewięćdziesiąt procent ludzi na YouTubie to jest w stylu C T F G, a kiedy Minecraft? J J, a kiedy wrócisz? Nie, chuj się, poproś mnie na live i tym podobne. Ja pierdolę, kurwa. No dobra. Tacy są ludzie na YouTubie, pogódźmy się z tym, Minecraft zalał YouTube i będzie jeszcze kurwa zalewał przez lata. Nic się na to nie poradzi. Są dobre kanały, naprawdę dobre. Nie będę ich wymieniał, później będę wymieniał, jak będę zrobię sobie listę na karteczce i tak dalej. Ale naprawdę wiem, że to jest dla was trudne. Spróbujcie. Ja sam już jakiś czas temu przestałem czytać książki papierowe. Zacząłem czytać książki elektroniczne na Kindlu. Przyznaję się, nie kupuję ich. Mam do kurwy nędzy trzy tysiące dwieście książek i naprawdę dużo kasy na nie wydałem. Już nie chce mi się kupować. Trafię na dobrą książkę, naprawdę dobrą, to sobie kupię. Silmarillion Tolkiena musiałem sobie kupić. Tak se, no nie, no Dzieci Hurina to jest zły przykład, bo to jest gówniane i napisane przez Christophera Tolkiena i jest do dupy. Ale niedokończone opowieści znowu, no, trzeba było kupić.
Co wam mogę jeszcze powiedzieć? Myślcie sami, chociaż trochę. Spróbujcie myśleć sami, a nie, że że tamten powiedział. Naprawdę, fajne osoby to robią. Ja nie hejtuję tego, tego czy tamtego, nie hejtuję Minecrafta, bo sam gram w Minecrafta też. Nie, co prawda to już nie jest Vanilla Minecraft, tylko gram na modach, ale dalej w to gram. Tylko że widzę świat poza tym, ludzie. To będzie mniej więcej na tyle. Ja postaram się... <clears throat> Przepraszam. Postaram się dosyć szybko wypuścić następny nie, odcinek, czy jak to zwa... Kurwa, to jest podcast chyba. Nie wiem, powiedzmy, że to jest podcast. Postaram się dosyć szybko wypuścić, kiedy znajdę coś lepszego. Ja ze wstydem muszę się przyznać, że dopiero niedawno odkryłem książki Asimova. Bardzo, bardzo mi z tego powodu przykro, głupi byłem, ale odkryłem to niedawno. Następnym razem wezmę coś, nie wiem, może coś nowszego, może jakieś opowiadania, piekary, coś ten deseń, no coś następnego się weźmie na oko. I w tym momencie to kończyłbym, prawdopodobnie zaraz nagram jeszcze jeden podcast, zanim mi się to znudzi. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego i proszę o komentarze, nawet jeżeli macie mnie kurwa hejtować. See ya!